Także spełniasz się jako artystka i czy zamierzasz coś dalej w tym temacie robić?
Tak, ja cały czas robię w tym temacie. Jest to zdecydowanie moja największa pasja. No i staram się, staram się po prostu zrealizować swoje marzenia, tak? Jestem w tym momencie na etapie domykania materiału na już jakiś tam konkretny album. No i mam nadzieję, że, że później uda mi się go wydać tak, jakoś w jak najbliższym czasie.
Jaki to będzie nurt muzyczny?
No widzisz, to też jest takie bardzo eklektyczne, tak? Jest dużo, mm, dużo muzyki elektronicznej, to jest raczej taki cięższy klimat, mroczniejszy, ale też nie powiedziałam, że totalnie niszowy. No na pewno nie jest to, nie jest to taki e, lekki pop. Chociaż też z drugiej strony, tak na dobrą sprawę popem staje się to, co jest popularne, tak? Więc, więc no ciężko jest w tym momencie kategoryzować. Natomiast na pewno to, co jest najważniejsze w tym wszystkim, to to, że są to moje kompozycje i moja twórczość, moja muzyka. E, absolutnie e, jest, jest to bardzo osobisty materiał, to nie jest e, odtwórczy materiał, tak? Więc jakby od, od samego procesu komponowania melodii przez tekst, to wszystko przechodzi przeze mnie.
Jaki tytuł będzie miała płyta?
Oj, to takie pytanie to jeszcze, <laughs> wiesz, nie zastanawiam się. Zastanawiam się poważnie teraz, jak to wszystko ubrać, jakie utwory wybrać, które odrzucić, czy zrobić z tego jakiś koncept może, więc, więc za wcześnie jeszcze na takie pytanie.